Siemano kochani, zobaczcie, co dostałam. Jak widać.
Co to jest?
Ja już trochę tak odpakowałam. Co to jest? Widać tutaj lekko.
Piszcie w komentarzach.
No, piszcie, piszcie. Otwieranko i patrzcie, na początku jest dzbanuszek. Dzbanuszek, dzbanuszek. Jeden zapaszek. I foremeczka. Wosk. Kochani, oczywiście wosk z mojego ucha. Nie no, żartuję. Ym, tutaj mamy różne takie, o takie coś, na przykład no, ozdoby. A tu mamy te palniki? Nie wiem, czy co, jak to się nazywa. No ale coś podobnego.
Knoty do świeczki.
O, knoty, no.
Czyli wydałam. Co robimy?
Świeczkę!
Nadzia dostała to w prezencie urodzinowym i dzisiaj, słuchajcie, będzie właśnie tworzyć.
I jeszcze takie.
A to co to jest?
Słoiczki na świeczkę.
A, czyli fajny taki jesieniara mood, brązowe.
Ale, ale to też jest. To też.
Bo to można nalać i wtedy będzie świeczka takiego kształtu, tak? Takie mamy
No i jeszcze mamy taki kształt. Złapałam. <laughs> I taki kształt.
mniejsze.
Mini.
To co, zaczynasz?
Zaczynam, chodźcie. Na początku wsypuję sto pięćdziesiąt gram. Nie. <laughs> sto sześćdziesiąt gram wosku z ucha.
Tin sześćdziesiąt, czyli sto. Dawaj.
Dobra, łyżeczkę mogę?
To będzie mało.
Ale tu jest miękka ręka potem. Połóż.
I co teraz? Szefowa?
Zużyliśmy bardzo roztapiamy w kąpieli wodnej. Dobra.
To co, będziesz się kąpać z woskiem?
Zrobimy wodną kąpiel!
Ding.
Dobra, właśnie się grzeje nasz wosk, a w tym czasie, żeby paliła się nasza świeczka, włożymy knot. Ale on jest elastyczny, tylko żeby go nie złamać. Trochę chyba za duży, co?
No właśnie, musi być duży, bo musi za świeczkę wystawić.
A. Dobra, i teraz w tym czasie wybierzemy swoje, tak jakby...
Te dekoracje, pokażę, jakie widzą, jakie tu mamy cudeńka.
No. Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Chodź. A to? Przepraszam bardzo, nie wiem, co to jest.
No to też mamy takie różne.
Ale nie. To.
O, zapaszki.
Co to może być?
Dekoracje pokaż. Hmm, tego to nie wiedzą najstarsi Indianie. O, tu mamy płatki róż.
Wow, zobaczcie, żeby nam się przy przelewaniu tym nie wylało. Wkładacie to tak, tak i tak, i to, i, i się wylewa.
Żeby knot się trzymał, no.
I się tak zatrzymuje. I zastyga!
Super. Które wybierasz dekoracje?
No nie wiem, a jakie ty chcesz, bo robię właśnie dla mojej mamy, wiecie?
Ja może to.
To?
No. Co to jest czekolada?
Dobra.
<laughs>
Nie. Nie wiem.
Pachnie?
Nie. Może takie listki, takie...
Dobra, to zaraz zobaczę. A to jest róża, ale nie robimy zapachu różowego. To może ten. O.
Ale zobacz, taki ja, ten będzie.
No dobra, to skonstruuj taką fajną świeczuchnę dla mamuchny, jaką chcesz.
Dobra.
Dobra, to działaj.
To zrobimy taką.
Okej.
Zrobimy taką jesieniarę mood. A to ciekawe, co to jest.
Dobra.
Dziwne. Ej, psia mordka!
Mhm. No.
Wybrałam smak brzoskwiniowy, był tam...
Nie smak, tylko zapach.
<laughs> No tak. <laughs> Zapach brzoskwiniowy. No, bo lubię brzoskwinie.
A jakie jeszcze były?
Pomarańczowy, który pachniał jak, jak pomarańcza z imbirem.
Pomarańczko.
Tak, tak świąteczny zapach miał.
Jaki jeszcze zapach był?
Yy, jagodowy chyba? Nie.
I?
Co ty mówiłaś wtedy?
Mm, śliwkowa?
Śliwkowy. To jest śliwkowy.
To jest brzoskwinka.
Brzoskwiniowy.
To z, z, wróć i zobacz.
Poczekajcie. Dobra, mamy już zapachy. Tu jest różany.
Mhm.
Zrobię tak jak instagramerki.
No.
To jest... To jest pomarańczowy.
Pomarańcze.
Nie, to się tak robi.
Mhm.
<laughs> Pomarańczowy.
I
A to, nie wiem, właśnie taki owocowy.
poziomkowy. Poziomkowy.
No ale tu jest truskawka, malina i borówka.
Poziomka. Mhm. No to taki właśnie słodziaśny.
Ja muszę to powąchać. Nie wiem, jak to pachnie, jak tort. Teraz, kochani, będziemy musieli przebić foremkę i włożyć tam knot przez tą dziureczkę.
Bo już mamy wosk roztopiony, no to lecimy.
Serio?
Igiełką, tak? Tak jest napisane w instruction.
Ale w ogóle patrzcie, jakie ładne numerki. A, to też są ładne, co nie? No to już przełożyłam.
Si.
No to teraz, zobaczcie, jest dziura. Jest przełożone, jest przełożone.
Pokaż, pokaż.
I teraz
I teraz będziemy zalewać gorący wosk do tego, do tego, do tego.
do foremeczki naszej pięknej.
Dajemy teraz trzy kropelki tego właśnie naszego zapachu do tego wosku. Raz, oj, akurat
Okej, to, to nie, to
Dobra.
trzy.
może, może troszkę więcej. Może jeszcze daj dwie.
Niech się dzieje magia. Dodaj magii.
<laughs> Oglądaliście film? Super. Znaczy to jest taki sezon bardziej.
Pachnie.
Jak nie macie... Co to było? Netflixa?
Jeszcze dwie?
Mm, nie, Prima. Tak, bo nie pachnie.
Prima. Zapraszamy na ten film, bardzo fajny.
Pachnie to.
Nie czuję.
Dobra.
Trzy.
I teraz tą różę i wymieszaj.
Ale będzie pachnieć. trzydzieści trzy.
Jaką różę?
Twą dekorację.
Brzoskwinia.
Nie, różę i wy.
A, to do tego?
To są nasze zapaszki. Nadzia wybrała ten.
To mam już ten?
Brzoskwinkę.
Mam już to wsypywać?
A tutaj...
O, odpadną wszystkie, nic się nie stanie.
Dobra. Dekoracja wsypana.
Ja chcę to czarne też.
Czarne to masz zęby. Sypuj.
Super, no już sypałam.
No wymieszaj.
I co teraz? I wlewamy.
A ja chcę, chcę to czarne.
Jak tam? Bulion.
Dobrze, dobrze.
Teraz wsypujemy jeszcze trochę pieprzu.
Akurat babci. Nie wiem, czy się wsypie.
A to ma jakiś zapach? To czarne?
Nie wiem.
Powąchaj.
Węgiel.
Myślisz?
Spójrz jeszcze, czy już starczy?
Tak. Sypię. A, bo ty już sypałaś.
No, starczy.
Już.
Ram.
Tak, ej, co to? Ej, to puszcza!
Kolor barwnik, no.
No. Dobra, wlewasz?
Dobra.
Tak.
To
To jest nasza foremka.
ty rozlewasz, czy ja mam wlewać?
Ready, steady, go. Ile godzin musi stygnąć później?
A, przykleiło się.
No.
Świeczka? Nadziu?
Nie pamiętam. Dwa, a, dwadzieścia cztery godziny. Nie.
Lej obok.
Dzieje się magia. Jezus Maria, zdarzyła się awaria, no awaria.
No i będziemy musieli wytrzeć i te czekamy dwadzieścia cztery H.
No.
Two hours later.
No i mamy problem. Zastygł nam wosk na stole. No, zdrapujemy. Kochani, nie minęło dwadzieścia cztery godziny, a już się zrobiła nasza świeczka. Ej, ona wygląda trochę jak... Tu są kawałki kawy, a tu jest rozlana kawa.
Zobaczcie, jesieniara mood.
Ej, mega ładna. Podoba mi się.
Ideolo, a jak pachnie, powąchaj, powąchaj.
Ej, a wiecie... Ale ładnie. A wiecie, że to się obcina?
Zostańcie, zostańcie z nami. A no to może podpalimy ją.
No, dobra.
To dawaj, połóż może na talerzyk. Dobra.
No serio, jak kawa wygląda, co nie?
I zobaczmy efekt końcowy. Weźmiemy to.
Yy, a, zapalimy to.
Dobra. Zapalimy knota. Ej.
Niech się dzieje.
Magia.
Wow. A pachnie? Powąchaj, Nadzia. Sto lat.
Nie wiem, ale pięknie pachnie. Nie...
Powąchajcie, widzowie. Ale zapach, co?
No.
Powąchajcie. Normalnie jakby ktoś pomarańcze zerwał.
Ej, no zobaczcie.
Bardziej mimo wszystko.
Brzoskwinie.
Świeci się.
Nie no, jakby pomarańcze, no powąchaj. Pomarańczą pachnie.
Ej, ciekawe.
Zostańcie z nami, Nadzia będzie robiła kolejne, prawda? A na razie, jeśli chcecie, to polecamy ten zestaw, który mieliście w opisie.
No.
Słuchajcie, jest super, prawda?
Ale patrzcie, patrz, wygląda jak kawa.
Elegancki na każdą okazję. Polecasz?
No, polecam.
Jejks.